Pietrasiak, nie zostawił Patryk Pietrasiak, będzie uderzał. Pietrasiak! A na plecach Poźniaka Jacek Dzienis! Jest trafienie! dwa do jednego dla Jagiellonii, był tam w polu karnym. Pietrasiak długi rozbieg, strzał po piachu. Tam jeszcze się tym zainteresował ten, który zmieścił, który to zapewnia streamingi ze wszystkich turniejów i wszystkich meczów na boisku numer jeden, a więc subskrybujmy i strzelajmy bramki, można by powiedzieć, jak Arkadiusz miał teraz. Patryk Dziekoński podchodzi do futbolówki, strzela po piachu! Patryk Dziekoński, piasek okazał się sprzymierzeńcem P S U Kolbudy. Samsonow, ależ tam się przedarł! Samsonow to nie był mocny strzał, ale piłka jakoś przeleciała. Dziekoński, prawa noga! Ależ uderzenie Patryka Dziekońskiego, piękne, mierzone. pięćdziesiąt metrów bliżej. A Denis Samsonow! Jest otwarcie jeden do zera, Jagiellonia Białystok na dwie sekundy. Tak Jacek Dzienis rzut wolny wykonuje. Jacek Dzienis! I to była dobra decyzja i dobre rozwiązanie. Samsonow złożył się jak maszyna, Arkadiusz Błaszczyk, gol! Dla Jagiellonii Białystok. I jest pierwsze trafienie dla Białostoczan. Poza. Makal przyjął, przewrócił, trafił Grzegorz Makal. Fenomen. Samsonow, Samsonow, Jagiellonia trafia. Pietrasiak po piachu, Pietrasiak do siatki. Grochowski raz sforcował koszyki defensywne, co za błąd Łosia, Błaszczyk, Arkadiusz Błaszczyk, gol dla Jagiellonii. Głową, Denis Samsonow, ma na plecach Kubę Bystułę, Denis Samsonow. Przegrywa na niego naciska, mimo wszystko Denis Samsonow! Ta piłka była cały czas grana w powietrzu. Błaszczyk i jest trafienie! Czy to jest gol samobójczy? Tak to chyba wyglądało, że Kuba Jesionowski był ostatnim, który dotknął piłki.